Cześć. Znajdujemy się w bloku na ulicy Ciołkowskiego 7C. Mamy tu windę Schindler 5500. I jedziemy na 0. Największym plusem tej windy jest to, że ma przyciski, bo to jest model 5500, a 3300 też Schindler nie ma tego. To jest właśnie według mnie największa zaleta tej windy.
Przystanek 0.
Jedziemy na szóste. Ta winda jest z tego roku. Ta winda zastępuje zręba osiedlowego. Tak, z 2022 roku.
Przystanek 6.
Dziękuję bardzo. Cześć.